Kolejny airdropik, który jest potwierdzony, oni będą mieli swój token Ethermail. Tutaj to jedynie co musimy zrobić, to wchodzimy na ich stronkę, rejestrujemy się za darmo na razie swoim MetaMaskiem. Łączymy się ich stroną. Podpisujemy transakcję. Jeszcze raz podpisujemy transakcję. OK, mamy to. Tu mamy naszego maila, jak to wygląda. Junk. Także widzicie, tutaj jest wszystko. Już mam 500 coś. Za zarejestrowanie się mamy 250 tokenów. Za polecanie dostajecie też 250. Oni mają mieć niedługo swój start. Poza tym możemy to skonfigurować również na Androida i iPhone'a. Konfiguracji nie będę Wam pokazywał, bo to jest opisane na ich stronce i w sumie to mi nie jest niepotrzebne. Aż tak. Aczkolwiek też można było wcześniej dostać dodatkowe tokeny za to. Nie wiem teraz jak jest, ale no, to w sumie tam nie było tego dużo tych dodatkowych tokenów, także zostańmy na tym, tak? I to było wszystko w sumie na tyle. Także czy się opłaca? No w sumie ja już to założyłem sobie, zobaczcie tutaj. 25 kwietnia 2022 roku. Mamy 1 giga do wykorzystania. Fajna opcja. No i zobaczymy, ile będzie to warte, tak? Darmowy mail na blockchainie. Czemu nie? Pozdrowionka.